Witajcie, z tej strony Julek. Julo. A my będziemy sobie nagrywać pierwszy odcinek z Minecrafta. Serii oczywiście Minecrafta. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z Minecrafta. A my sobie zaczniemy. No. Ten świat będzie... No już trochę na nim grałem, ale jeszcze żelaznych rzeczy nie mam. Ale spokojnie, spokojnie. Taki noob to ja nie jestem. Bo już coś tam sobie osiągnąłem, już coś osiągnąłem. Właśnie chciałem się tutaj dostać, bo tutaj zauważyłem fajne miejsce na kopanko, ale no niestety coś się stało i znów spadłem stąd, a więc no muszę teraz kopać, żeby wejść na większe dystanse. Będę musiał się przygotować, bo to nie są żarty. Szukamy żelaza, a później diaksów. A diaksów nederytu. To są, to nie są żadne żarty. Na razie nie ma żadnych modów. No cóż, może będą. Jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, to wtedy może będzie jakiś mod. A teraz wykopmy sobie węgla. Tak, dokładnie, będziemy kopać. No, no każdy wie. Pewnie znacie tą grę. Minecraft. Tak, dużo osób ją zna. Trzeba to przyznać. To bardzo popularna gra. No, to trzeba. To naprawdę jest bardzo popularna gra. I co naj, i najśmieszniejsze jest to, że, że każdy, kto ma dziesięć lat, może w nią grać. No. No to akurat jest dosyć przyjemna gra, a więc, a więc akurat to. Trzeba, a więc, no. No więc dziesięć lat to odpowiedni wiek, jak na taką grę. Moim zdaniem. O, jeszcze tutaj. My zbieramy dużo węgla. Zawsze dużo węgla.
Jeżeli jesteście... Jeżeli do... Nie, poczekaj. Dobra, nieważne. Trzeba zrobić sobie tutaj już coś. Jakieś pochodnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, tak, dokładnie, osiem. A już to trzydzieści dwa, ale... Dwa, trzy... Osiem, osiem. No dobra. trzydzieści dwa i trzydzieści dwa. Ajdź, poczekaj. O kurde. Staki muszą być. No, dobrze. Mamy tego tyle. A więc bierzmy crafting jeszcze i możemy lecieć. No, lecimy. O, dobra. No to lecimy, no. No chyba, że to mała kopalnijka. To jest mała kopalnijka. Sami zaraz sobie zobacz, zobaczycie. Nawet światła nie potrzebowałem. A nawet jak na kopalnię, to dosyć jasno. Kurde, noc się zbliża. E, nigdy nie znałem tych sawann jako dobre miejsce na kopalnię. Na kopanie, przepraszam. Pierwsze żelazo. A, jedno żelazo. Oj, to też nie jest fajne. Dużo tego żelaza nie ma. Jakieś trzy znalazłem. Ale tyle mi w zupełności wystarczy. No nie, nie wystarczy. Potrzebujemy jeszcze trochę. Już się przestraszyłem, że zaraz spa... No i spadłem. Spadłem. Ciężko jest nie spaść. No chyba, że jesteście jakimiś prosami. W parkourze to dla was nie będzie ciężko, ale już dla innych pewnie tak. Ale to nie oznacza, że nie mogą być w tym lepsi. Trzy na kilof. No to nie wiem, na co będzie reszta. No to będzie bardzo długi odcinek. Oczywiście trzy żelaza mi wystarczy na razie, ale... Bo szukam w sumie diaksów, a później nederytu.
W sumie będę musiał znaleźć dużo tych diaksów. O, a poczekaj, coś tutaj lepiej głębiej. Skaczemy. O! No nie. No jak to no? O, o, poczekaj. Żelazo. Kopiemy. Raz, dwa, trzy. No zobacz, weźmiemy, bo będziemy jeszcze Flintstone'a. Nie, to cztery by nam były tylko potrzebne. A czy chcemy zrobić sobie oczywiście coś pożytecznego? Tam chyba możemy iść. Poczekaj chwilę, czy to tam tylko moje pochodnie? Nie, nie słyszę lawy. No to nie wiem. O! Tam był... Tato! To po prostu moje pochodnie. Nie, ale dużo tutaj nie ma. Trzeba to przyznać. Tam też zapewne za dużo nie znajdę, ale zaraz się to sprawdzi. Żelaza dużo, ale więcej mi nie potrzeba. O, dokładnie. No. czternaście i piętnaście. Nie wiem, gdzie się podziała ta inna. A, tutaj jest. Mhm. No to sobie idziemy. Gdzieś. No oczywiście na powierzchnię. Raz. No. I cóż. Trochę się pokopiemy. Ale bądźcie cierpliwi. No. I już. Jesteśmy na powierzchni. Eee, nic mi nie potrzeba. Ale do podsadzania pewnie jest, a więc może jednak lepiej zostawmy ten dirt. No. Sobie trochę przesadzimy, bo potrzebujemy łóżka. To musimy niestety, tak jak to najłagodniej powiedzieć, odgrzać, zabrać, yy, pożyczyć im yy, ich, yy, no, ciepłe futerko. Znaczy, no, no, futerko, no powiedzmy tak.
O. No to sobie jeszcze zbierzmy drewno. Jedno mi wystarczy. Dobrze, nie zużyłem tego drewna na inne rzeczy. Znaczy, no zużyłem, no niestety. Co ja chciałem z tego zrobić? Łóżko! No dobra. To zróbmy łóżko. Okej. Słodkich snów, moi drodzy. A teraz znów jesteśmy i teraz chcemy sobie zrobić oczywiście. No wszyscy wiedzą co, no. Piec. Piec. Piec, piec. A ja nie wiem, jak mamy znaleźć, jak mamy znaleźć tego kobra. Znaczy wiem, ale tutaj widziałem tylko żwir. A jednak to jest kobl. I nie tylko. Ile mamy? Pięć. To teraz sześć, siedem, osiem. No to osiem mamy. Okej. To pływanie jest chyba szybsze niż takie. Zanim dodano animację pływania. No. To co teraz sobie... A. No to mamy piecyk. Piecyk. I na razie tak to będzie wyglądać. Tutaj zestaw piecyków i no, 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 młowski ten będzie dom. No i tak to wygląda. Na razie tak to będzie wyglądać. Tutaj mały zestawik. Sobie zrobimy przez żwirem. Różni się? No trochę tak. Ale dla takiego jak ja to nic. No dobra. A w sumie to nawet podobne jest. Dużo podobne. No to teraz musimy znaleźć więcej drewna. A, normalnego sobie weźmy. Raz i dwa. Osiem wystarczy. Bo mamy siedem żelaza do przepalenia.
No dobra, no to się teraz przepala. Poprzepala się. Raz. A poczekajmy sobie na trzy. Patyków mamy pod dostatkiem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok. Okej, teraz mamy lepsze schronienie nieco, ale... No, ale potrzeba więcej. No i oczywiście ostatnie dwa. I już lepiej to wygląda. Nie, nie wygląda to dobrze. Ale nasz jest wygląd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie wiem, czy osiem mi wystarczy. Ale powinno wystarczyć, bo to nie jest jakiś specjalny duży dom. No mówiłem, że wystarczy mi tyle. Okej. Ładny dom to nie jest, ale nie liczy się wygląd. Mhm. Ja bym chciał w sumie nawet to zrobić bardziej koblowo. Bardziej koblowo, tak? Dokładnie, mamy już siedem. I sorry za te dźwięki dziwne. Ale coś tutaj się znajduje. No dobra. Jeszcze to. I mamy to. Mamy to. Yy, no możemy zrobić sobie to, to jest węgiel. No to teraz będziemy mogli sobie zrobić diaksy. Drewniany, kamienny i żelazny. Wow, robimy postępy. No dobra.
To też będzie potrzebne. Jak będziemy chcieli sobie zrobić jakiś dom. Nie wiem. Kto wie. No. No patrzcie, jak to szybko kopię. O! A patrzcie, jak kopie się to. O, teraz lepiej, nie? No, dokładnie. I tak się powinno kopać. O. Osiem. Tak będzie wyglądać na razie nasz, nasza baza. Mazanie. Ale wygląda sobie jak wygląda, ale ach, mówią, wygląd się nie liczy. Nie wygląda. Liczy się to, co masz w środku. Tak mówią. A więc sprawdźmy to, jak to będzie sobie tutaj wyglądać. Oho. Kurczak. Kurczak. Eee, po co ja biję te kurczaki? Trudno ocenić, gdzie jest dom. Trudno w sumie nie, ale... No jakoś to idzie, no. Jak będziemy chcieli sobie zrobić... Nie, nie. Jak będziemy się... Później to powiem. Zróbmy sobie coś innego. Coś bardziej spoko. Znaczy, żeby ten dom wyglądał lepiej. Bo dobrze też nie wygląda. Ouch! Ale z powietrza wylecieliśmy. No dobra. Możemy kończyć. Tylko jeszcze zróbmy sobie tutaj to, żeby wyglądało chociaż na zewnątrz to lepiej. No to kończymy! Kończymy, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. I do następnego. Na razie.